Siemanko, z tej strony Witek55.pl, a dziś ze mną jest...
Zukaru siemaneczko.
I będziemy grali w Skywars na serwerze mysg.pl.
No to jest w ogóle główka, jak chcę główkę.
Dobrze, mam mieczyk, ale słaby. I utknąłem w kopalni, super.
<laughs> Utknęłaś?
No.
No to poczekaj, już tam biegnę.
Czekaj, weź tam trochę ścisz, bo idzie twój dźwięk z Minecrafta do mnie do słuchawek.
Zero. Coś, co to jest? No. No i super też utknąłem. Nie, nie utknąłem jednak. Mogę wyjść.
A ja idę sobie tutaj do skrzyneczki, która jest za moją wyspą. I co, nie było nic ciekawego. Przydałby mi się łuk. Tutaj bardzo łuk jest bardzo przydatny. I śnieżki.
Ja jakby co idę, więc łuku nie używaj na razie.
Gdzie ty idziesz w ogóle? Ej, to... A to ty!
Tak, mam inny nick. Weź tam wylej wodę.
Gdzie? Tu u mnie?
Widzisz moją głowę?
Tak, widzę. Zebrałeś się pewnie skądś, wiem. Gdzie leżą takie. Gdzie by tu iść?
A widzisz tego skina? Widzisz tego skina?
Nie.
Fuck, coś mnie uderzył.
Co cię uderzyło?
Łe, to się nie opłaca.
Gdzie ty jesteś?
Tam jakaś szyja. Tam. The fuck, jak on to co? Ona koksi. Ja to będę u góry się będę bał.
Fuck!
O! <laughs> Dobra.
Dobrze, tu jest ta woda.
To... Tam są jakieś fajki jeszcze. Tylko dwie osoby dedły. Na środku chyba nikogo nie ma.
Ej, co to ma być?
Czy są? Co to ma być? Co ma być?
Ej, co mnie bijesz? A to nie ty!
Fuck, ale ja to ona!
A to ty! Ja nie mogę! Sorry.
Ale to nie ja.
Kogo ja zabiłem? Nie ogarniam, co się dzieje.
Jakąś babę! Tyle.
Nie wiem, ja tu idę, myślałem, że to ty, tak patrzę, wy myślisz, że spadł omega. Wy, myślałem, że to ty, patrzę, raptownie coś mnie nawala, tu lawa jest twoja. Fail.
Dobra, chodź tu.
Idę.
Cicho.
No bez przesady. Do takiego niku bym nie miał.
Nie wiem, nie patrzyłem się nawet na nick. Myślałem, że to ty się tam do mnie budujesz.
Asia zium, coś takiego.
Myślałem, że ty się tam do mnie budujesz.
Asia ziom, Asia ziom.
Ale dobrze, zabiłem kogoś, mam jakieś monety. Fusk, ktoś do mnie nawala z łuku. No i super, spadnę.
To fakt, ze środka. Śnieżką w mordę. Prawie. Ta minka mnie przeraża.
Super.
Jadłeś?
Nie, spadłem do wody. Ale wystarczy, że mnie strzeli teraz z łuku i dead.
And just swallow! Ej, on tu idzie. The fuck, on tu idzie. Ej, co więcej HP zadaje...
Ej, masz kill off? Masz kill off?
Ej, co więcej HP zadaje...
To weź tam rozwal ten kamień. On tu idzie, wytyfy.
Mówił.
Nie, spadł.
Ja pierwszy.
Jak ty, co?
<laughs> Ja pierwszy!
Jak?
Nie wiem, spadłem.
Brawo.
Dobra, chodź na 210, 210.
Ci, ja tu nadal gram, człowieku, została jedna osoba. Czekaj, daj mi to dokończyć, ja muszę to wygrać.
Uuu.
Ostatniego nie wygrałem, grałem z typem, nie wiem, czy oglądałeś filmik i mnie zdradził i mnie zabił.
Wiem, widziałem.
Bije mnie. Zjadłem jabłko. Jest! Wygrałem, wygrałem. Jest git.
Dobra, chodź na 120. Na 110.
Czekaj. To będzie jeden odcinek. I zaraz nagram drugi, gdyż jest taka sprawa, że nie lubię wrzucać długich filmików i ich montować, więc będę wrzucał dwa dziennie, ale takie krótsze. No to żegnam się i zaraz nagram dla was drugi film, tak więc na razie, czołem i cześć. Pożegnaj się.
Papa.